Hej, przed nami jest 12 losów gorącej kasy, czyli wkład 60 zł. Zobaczymy, ile uda się odzyskać, a może będzie plus. Trzymajcie kciuki i życzę Wam miłego oglądania. Zaczynamy. Oczywiście chodzi tutaj o to, żeby uzbierać co najmniej tutaj 3 papryczki zgodne z ogniem, więc lecimy. Szukamy, czy 35 jest w okienku tutaj tym w ogniu jest. A więc zaczynamy dobrze. Mamy pierwszą. Szukamy, czy 27 mamy w naszych. Nie mamy. Więc niestety nie. Dziewiątka nie ma. 39 nie ma. Jest 29. 28 nie ma właśnie. 20 nie widać. 22 nie ma. 16 blisko było. 31 nie ma. 32 nie ma. Oczywiście możecie tutaj ze mną sprawdzać. 37 nie ma, blisko było 38. 18 znowu blisko 19, ale 18 nie ma. 7 nie widzę. 30 nie ma. 1, 17. Widzicie, fajnie się zapowiadało, ale jednak no niestety nic nie będzie. Skończymy na tym jednym. Więc początek ciekawy, a później już sami widzieliście, jak to było. To lecimy z kolejnym losikiem. No i tak, ósemkę mamy. Tu już tak nie zaczynamy, ale może lepiej skończymy. 13 nie widzę, 30 nie ma, 35 blisko było, 34 nie ma, 39 kochani też nie ma, bo jest 38, 16 nie ma, jest 15, 19, 22 mamy, niestety nie, 37 było blisko, 11 nie ma, piąteczka też było blisko, 32 no nie ma, 4 nie ma, 40, no kochani, chyba nie zaszalejemy, ale to w zasadzie początek, szóstkę chociaż mamy.
Skoro miałam 12 losów, a mamy dopiero 2 tutaj, no to jeszcze przed nami 10 szans. Trzeba na to liczyć, że jednak coś wpadnie. Póki co nie ma nic. To lecimy z kolejnym. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. O, szóstkę widzę, że już jest. Wtedy w tamtym losie też była szóstka. Tutaj mamy. Dalej szukamy tak. 32 mamy, nie ma. Może już nie będę skreślać. 33 nie ma. 13 jest 12, 27. Siódemki szukamy. Nie ma. 23, 37 nie ma. 14 nie ma. 20, 19, 39, 22, 5, a piątki nie ma. 35, 2, my mamy jedynkę, 30, 24, 25 i 16. Zostaliśmy niestety tylko z jedną, a jedna to będzie za mało, stanowczo za mało. No to może tutaj <laughs> będzie lepiej. No, trzeba w to wierzyć, kochani, trzeba wierzyć. 39 szukamy, ale nie ma, bo jest 38, ale za to mamy dwójkę. Więc już jakby co, jedna jest, brakuje co najmniej dwóch. Jak będzie więcej, to jeszcze lepiej. 14 nie ma, 29 także nie ma, 28 mamy. Czyli tutaj już mamy dwa. No, a mniej więcej jest to początek, gdyż tutaj jest pierwszy rządek, więc jest nadzieja. 13 nie ma, 18 niestety także nie ma, 35 nie ma, 22 nie, 32 nie ma, 15 blisko, 10, 26, 37, blisko 33, także blisko oczywiście jedynka. O, mamy trzecią za sprawą jedyneczki, więc fajnie. Patrzymy już do końca, czy jeszcze coś tam dodamy. 38 dodamy, mamy czwartą. Nie szło, nie szło, a jednak tutaj coś lepiej. 4 mamy, patrzymy dalej. 31, kochani, mamy piątą wygraną.
Piątą tutaj możemy zaznaczyć. Fajnie. 20 nie ma i czwóreczki nie ma, ale mamy piątkę znalezionych, a piątka, jak widzicie, odpowiada 15 zł. No pięknie. Bardzo fajnie. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam, ale nie no, dwójka była, 28 było, jedynka, 38 i 31, co daje 5, a tak dokładnie mamy 15 zł. No to ten losik troszkę nadrobił, więc się już cieszę. No to lecimy z kolejnym. Tamten na bok, chwilę jeszcze poczeka. A my lecimy z kolejną tutaj gorącą kasą. Szesnastki szukamy. Muszę chyba użyć mojej żaby prostującej losy, ponieważ zagniotły się nieco. 16 nie ma, jest 17, dyszka nie ma, jest 11, czwórki nie ma, <laughs> jest oczywiście piątka, 30 jest 29. No tak to, kochani, działa. Dziewiątka nie ma, 31 szukamy. Nie widzę, ale jest. Przepraszam, jednak jest. Na pierwszym nawet miejscu. No to już coś mamy. Jeszcze co najmniej dwa. 18 nie ma, 32 także nie ma, 40 nie ma, 19 nie ma, dwójka nie ma, 34 nie widać, 21, kochani, nie ma, 22 nie ma, 24 także nie, 27, 37, powoli szanse się zmniejszają, ale mamy 17, więc kwestia, czy wpadnie ostatnia liczba, przynajmniej do zwrociku. I kochani, wpadła jednak, 25 mamy, czyli mamy już co najmniej właśnie zwrocik. I 28 nie było, ale mamy, kochani, wygraną. Odłożymy żabę, żeby mi tu nie spadła. Mamy 3 liczby, co daje nam 5 zł. Więc jak najbardziej udało się tutaj wygrać. Bardzo fajnie. A już myślałam, że te szanse umykają. A jednak nie do końca. No dobrze, żaba, chodź. Prostuj tutaj ten losik. Tak to jest, jak długo czekają w szufladzie. W sumie od kiedy? O, 6 listopada. 12.
Nie ma. 18, 15, 22, 21, 28, 23, 1, 40. Już jesteśmy po pierwszych dwóch rządkach i dalej nic, czyli połowa już za nami. 30 nie ma, 26 także nie, 28, 13, o 13 jest. Coś w końcu możemy zamalować. Oby tak jeszcze co najmniej 2. 16 nie ma, 2 nie ma. 11 nie ma, 29 nie, a jest, jest. U, jest. No to jeszcze jeden i będzie fajnie. 31 niestety nie widzę i 32 także nie widzę. A było blisko, ponieważ było 33. Tu się nie udało, ale mieliśmy nawet ładnie to szło. To lecimy dalej. Chyba bez żaby teraz. 40. O, już możemy zamalować. Na początek już malujemy. Fajnie, kochani. 33 nie ma. 32 mamy. Mamy 32. To jeszcze tylko jedno. A mamy dopiero początek losu. Piątki nie ma, ósemka nie, 18 nie, 34 nie, 26, szóstka, 37 mamy. No to mamy już wymaganą najmniejszą tutaj liczbę tych naszych zaznaczeń, ale zobaczymy, czy dołożymy. 27, 30 nie ma, dziewiątka, 29, jedynka, 28, 22, 24 i 12. No, nie dołożyliśmy, ale i tak jest dobrze, ponieważ mamy zwrocik, więc fajnie. Odkładamy do naszych wygranych, ponieważ takie posiadamy. Kolejny losik. Szukamy 36, nie ma, 35, 13, 31, no takie oboki typowe. 8, 18, nie widać. 24 mamy.
Już jedną mamy. 37 nie ma. 14 nie ma. O, jest, jest. To już druga. Mamy szansę jakieś. Choć szanse są zawsze. 30 nie ma. 33 nie ma. 19. Brakuje tylko jednej. Piątka nie. Jedynka nie. Czwórka niestety także nie. Dziewiątka, 26, blisko było. 34 mamy. No to nawet ładnie to idzie, ponieważ przynajmniej coś mamy. 15 nie i 22 nie ma. Ale właśnie mamy naszą piąteczkę, która była wkładem w ten losik i się zwróciło fajnie. To już nie jest najgorzej. Być może połowa już. Zobaczymy na podsumowaniu, ale jeszcze przed nami chyba 4 losy. 26 nie ma. 38. Jedziemy oczywiście po kolei, więc żeby już tyle nie mówić i Wam nie przeszkadzać, to lecimy tak już. 30, 17 mamy. Mamy 17. Lecimy dalej, 28, 34. No i dalej lecimy już. Tak. Nie ma póki co. Dziesiątki nie ma, jedynki nie ma. Mamy 23. Fajnie. To już jest druga tutaj nasza liczba jakby. Czwórka nie ma, bo była piątka. 13 i 14. Oj, blisko było. Jak widzimy, blisko było, ale nic z tego. Kolejny losik. Tutaj go umieścimy dobrze i szukamy trzynastki, ale jej nie widać. Dziesiątki także nie ma. Ósemki nie widać. 31, 2, 26, 25, szóstka. No na razie nic się nie dzieje, kochani. Lecimy po kolei, ale nic nie ma. Dziewiętnastka dopiero. Moja dziewiętnastka się tu ukazała.
Trochę za mało, bo to jest pierwsze. 23 niestety nie ma, dziewiątka nie ma, 38, 11 jest, ale jako drugie, ostatnia by musiała być wygrana. A czy mamy 30? No niestety wśród naszych nie ma, więc nie udało się. Ostatnie dwa losiki mamy i będziemy mieć podsumowanie. Dziewiątka nie ma. Jeszcze mogłoby przynajmniej jeden zwrocik wpaść, byłoby nawet, nawet. Zobaczymy. O, 35 już. Zobaczymy, czy to będzie osiągalne, czy też nie. 29 nie ma, 23. Szukajcie tak po swojemu, w swoim tempie. Ja to będę zaznaczać, jak zobaczę. Ale póki co nie widzę, a już jestem przy jedynce. Później 40 nie ma, 33. No i 2 i 27 niestety nie ma. Za mało ta jedna. No i ostatnia przed nami. Tak, szukamy. Szukamy tak, czwórki nie ma. Szukajcie tutaj w swoim tempie, kochani. Jedynka, 29, 2, o, mamy 2. No dobrze. Zawsze coś. 39, 28, 15 nie było, 16 także nie. 20 nie ma. No chyba niestety nic nam się nie uda już w tym ostatnim losie. No tak, niestety skończyliśmy tylko na jednej, kochani. Zapraszam Was na podsumowanie. Więc podsumowanie jest takie, że mamy połowę, a to dzięki temu, że tutaj wpadło 15 zł. I tu mamy pozostałe 3 losiki, które dały po prostu zwrocik. To się uskładało na kwotę 30 zł, a wkład był 60, więc sądzę, że jak na tyle zabawy może być, aczkolwiek oczekujemy plusów, więc tych plusów można tutaj sobie życzyć, jak i Wam.
Mam nadzieję, że oglądało się fajnie. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę. A oczywiście nowe osoby, jeżeli takie tutaj się znalazły, to zapraszam do zostawienia subika. Będzie mi miło. Im więcej tutaj osób ogląda, to wiadomo, że większa motywacja, żeby jednak nagrywać. Więc dziękuję za wszystko i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!